Siemano wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taki mój patent mojego wykonania. Informacje też zaczerpnąłem w sieci, bo gdzieś tam widziałem filmiki podobnej konstrukcji do sprawdzenia lewego powietrza w dolocie. Czy tam żaden wąż, guma gdzieś nie przepuszcza, co może się objawiać jakimś tam falowaniem obrotu, nierówną pracą silnika, brakiem mocy. Co tutaj będzie nam potrzebne? Kabelki oczywiście, żeby podłączyć sobie do akumulatora ten sprzęt. To jest zwykły silniczek do spryskiwaczy. 10 zł na szrocie. Ten akurat był na szybę tył i przód, chyba z jakiejś klijówki to jest. Klejem na gorąco zaślepiłem tutaj jeden otwór. Tu mamy drugi. A tu będzie nam potrzebna FIK. FIK liquid. Likwidy akurat sam sobie tam robię do niej, bo dość dużo tego palę, wapuję i taki gęstszy, więcej gliceryny. Gliceryna daje więcej dymu, jest ten dym gęstszy, także będzie pomocniejszy w tym wszystkim, żeby zlokalizować gdzieś nieszczelność w układzie. Zaraz Wam zaprezentuję, jak to działa. Dobra, tak jak widzicie, miejsce, z którego silniczek zasysał płyn do spryskiwaczy, wkładamy w FIK. Z drugiego końca powinien nam fajny dym lecieć. Tutaj krokodylkami sobie podłączę to do akumulatora i już pracuję. Także tu zaciskamy i patrzcie, co się dzieje. Naprawdę prosty patent. Urządzenie 10 zł kosztowało. Jak ktoś ma swój jakiś tam silniczek do spryskiwaczy, też może sobie takie coś zrobić. Ja tutaj próbowałem u siebie takiej próby, no dym niestety nigdzie się nie pojawił, a miałem podejrzenia, że gdzieś tu jakieś lewe powietrze mi ciągnie. Najlepiej sobie filtr powietrza ściągnąć, przepływkę opakować jakimś workiem, żeby nie puszczała powietrza i z powrotem ją skręcić na węże. Wtedy układ mamy Teoretycznie zamknięty, szczelny. I tutaj gdzieś jakimś podciśnieniem taki mały wężyk mam. Sobie podłączyłem ten wężyk od tej dymiarki. No nigdzie nie pojawiło się. Jest też opcja, że nieszczelność pojawia się, gdy jest ciśnienie. No niestety nie mam takiej możliwości. Nie mam kompresora, żeby to sprawdzić. Także takim prostym patentem chociaż wyeliminowałem jedną możliwość, że żadnej wielkiej dziury nie ma, aczkolwiek może się ona pojawić, gdy ciśnienie w kolektorze jest większe podczas jego pracy. Dobra, zachęcam, zróbcie sobie też taką dymiarkę, wiele ułatwi, nie musicie się męczyć. Jeśli się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę. To tyle, na razie.